Witajcie, witajcie. Już dwukrotnie obiecywałem, że naszą niedzielną owieczkę zabiorę w góry, więc musiałem już obietnicy dotrzymać, choć warunki no nie są zbyt sprzyjające, bo dosyć zimno, wieje strasznie. Myślę, że nawet chyba troszeczkę może to słyszycie, ten wiatr. A widoczność taka, że żadnych górskich widoków wam nie pokażę, ale obietnicy dotrzymałem, choć owieczka trochę szczęścia nie miała, bo marznie mi tutaj w rękach do mnie przytulona na prawie że szczycie Równicy. O tyle miała fajnie, że w ciepłym samochodzie tutaj owieczka przyjechała, bo Równica akurat takim szczytem jest w Beskidzie, gdzie można wjechać zimno, więc zaraz przeniesiemy się gdzieś, gdzie będzie nieco cieplej i tam sobie nieco więcej popowiadamy, ale moi drodzy, będziemy mówić o dziękczynieniu Panu Bogu, o uwielbieniu Pana Boga za wszystko to, czego dokonuje w naszym życiu. Góry są takim dobrym miejscem, by Pana Boga uwielbiać, też w pięknie stworzenia, w tym, jak okazuje nam swoją miłość, w pięknie świata, choć tak troszkę tego piękna dzisiaj może nie do końca widać, ale nawet takie warunki też są czymś wyjątkowym. Więc tutaj z Równicy, prawie ze szczytu, pozdrawiamy Was z owieczką i przenosimy się gdzieś, gdzie będzie nieco cieplej i tam już o jutrzejszej niedzielnej Ewangelii sobie porozmawiamy. Zimno było niesamowicie na tej Równicy, aż nasza owca przemarzła stąd, tam tylko bardzo krótko, a teraz już w słońcu, już znacznie cieplej. Moi drodzy, jutrzejszy obrazek, który dostaniecie jutro na mszy świętej niedzielnej u nas w naszej bazylice o godzinie 10:30, tak wygląda. Będziemy sobie jutro mówili o wdzięczności, będziemy sobie mówili o uwielbieniu Pana Boga, będziemy sobie mówili o tym, że Pan Bóg nieustannie chce działać wielkie rzeczy w naszym życiu. Tak jak Pan Jezus dokonał wielkiej rzeczy w życiu 10 trędowatych, 10 chorych, których uzdrowił. Będziemy o tym słuchali w jutrzejszej Ewangelii. 10 zostało uzdrowionych, tylko jeden wrócił do Pana Jezusa, aby uwielbić Pana Boga, aby dziękować za to, co się stało. Usłyszymy takie słowa. Jezus zaś rzekł, czy nie 10 zostało oczyszczonych? Gdzie jest 9? Żaden się nie znalazł, który by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec. Dziękować za dobro, zauważać te dobro, dziękować Panu Bogu, uwielbiać Pana Boga. Mówiłem o uwielbianiu Pana Boga w górach, teraz w tym pięknym słońcu i też w naszym kościele, chociażby, który widzicie gdzieś tutaj, wieża po mojej prawej stronie, za mną, za moimi plecami. Jutro tam właśnie przecież w naszym kościele spotkamy się, by w czasie mszy świętej dziękować Panu Bogu za dobro, które się wydarzyło w minionym tygodniu, by uwielbiać Pana Boga. Już cieszę się Na to spotkanie z wami jutro na naszej mszy świętej rodzinnej o godzinie 10:30. Lecę kupić cukierki na jutrzejszą mszę, nagrodę jakąś dla tych, którzy z obrazków z ubiegłego tygodnia oczywiście odetną kuponik, odpowiedź, imię, nazwisko wrzucają do koszyka. Więc, moi drodzy, widzimy się jutro, by uwielbiać Pana Boga, by mówić o wdzięczności, też wdzięczności ludziom za dobro, które nas spotyka, za dobro, którymi nas inni obdarzają, więc sobotnio pozdrawiam Was z naszą owieczką. No i już doczekać nie mogę jutrzejszego naszego spotkania, jutrzejszej mszy świętej, naszego wspólnego spotkania z Panem Jezusem na mszy świętej. Do zobaczenia.